Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie odzyskać Wasze własne konto na stronie wp.pl. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukacie gamingowego sprzętu, czyli słuchawek, myszek, klawiatur czy foteli, to macie link do strony w opisie, tam macie porównywarkę cen, która Wam wyszuka najtańsze oferty. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć odzyskać nasze konto na stronie wp.pl? W pierwszym momencie, moi drodzy, wybieramy opcję poczta w prawym górnym rogu ekranu. No i wybieramy opcję nie pamiętasz hasła. Sprawdź, jak odzyskać dostęp. Także klikamy. No i w tym miejscu musimy, moi drodzy, podać nasz adres e-mail lub login naszego konta, do którego chcemy odzyskać dostęp. Gdy podamy login, to wybieramy opcję nie jestem robotem. No i tutaj musimy zaznaczyć konkretne rzeczy, o które nas prosi aktualnie tutaj weryfikacja przeciwbotowa. Następnie klikamy zweryfikuj. Ja tutaj mam aktualnie parkometry, także klikam parkometry i wybieram opcję zweryfikuj. I gdy to wszystko zrobimy, to wybieramy opcję przejść dalej. No i moi drodzy, w tym momencie możemy odzyskać nasze konto za pomocą jednej z paru opcji. Jak widzicie, mamy możliwość odzyskania konta za pomocą SMS-a, ewentualnie pytania pomocniczego lub ewentualnie, jeśli mieliśmy podpiętego dodatkowego maila, za pomocą maila pomocniczego. Ja w moim przypadku odzyskam konto za pomocą opcji pytanie pomocnicze, także wybieram opcję wybierz. No i tutaj, moi drodzy, aktualnie mam pytanie, czyli twoje największe marzenie twojego życia. Takie pytanie było mi ustawione. W tym miejscu oczywiście muszę wpisać odpowiedź. Dodatkowo oczywiście muszę ustalić datę urodzenia, muszę ją wpisać, czyli mamy tutaj rok, dzień oraz miesiąc. No i następnie, gdy to zrobimy, to wybieramy opcję przejść dalej. No i moi drodzy, w tym miejscu możemy na spokojnie ustawić nasze nowe hasło, także wpiszemy całkiem nowe hasło. Niech powiedzmy będzie takie. Oczywiście najlepiej je zabezpieczyć troszeczkę większą ilością kombinacji, żeby było to lepsze hasło. I u mnie aktualnie wychodzi nadal słabe, to może troszeczkę inaczej zrobimy w takim razie. No i mamy świetne hasło. No i w takim razie musimy je powtórzyć. Także spróbujmy je powtórzyć. No i dobra, mamy. Gdy to wszystko zrobimy, wybieramy opcję ustaw nowe hasło. No i mamy komunikat, twoje hasło zostało zmienione. I zaloguj się automatycznie do poczty. No i moi drodzy, w taki to szybki sposób uda Wam się odzyskać Wasze konto na wirtualnej Polsce. Jeśli ten film da się przyda, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem.